Marek Staroń, Polonia Online, witam Was serdecznie. Dzisiaj naszymi gośćmi są Yelizaveta i Maksym, którzy przyjechali do Polski z Ukrainy i u nas od już paru ładnych lat mieszkają. Witam Was serdecznie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Słuchajcie, moi drodzy, powiedzcie nam może, bo wy jesteście już dłuższy czas w Polsce, nie mieszkacie tutaj powiedzmy tylko i wyłącznie ze względu na tą przykrą sytuację, jaka odbywa się w waszym kraju. Powiedzcie może w ogóle, co was skłoniło tutaj, żeby tutaj się pojawić i tutaj u nas się uczyć po prostu. Może Yelizaveta, zacznijmy od ciebie.
No, ja w ogóle mam polskie korzenie, że mój dziadek był Polakiem. I tak, no, mama starała się tam dostać tą kartę Polaka, żeby ja potem miała. I jakoś od samego tak początku to moi rodzice chcieli, żeby ja tu uczyłam się, studiowałam, żyłam. I jakoś kiedy, no tam mamy na przykład na Ukrainie 9 klas, także to jest szkoła średnia. I kiedy ukończyłam tą średnią szkołę, to podawałam się tam dokumenty do liceum, żeby no, w Polskę.
Okej, a Maksym, jaka jest twoja historia?
No.
Jak ty tutaj się znalazłeś u nas?
No, u mnie generalnie prawie tak samo, bo też ojciec jakby ma korzenie polskie, ja mam korzenie polskie, no to i ojciec miał kartę Polaka i starał się, żebym ja też miał. No ja otrzymałem tą kartę Polaka ale trochę ja już później poszedłem jakby na te studia do Polski, bo trochę jakby późno zaczęliśmy szukać tych no, szkół różnych w Polsce i tak ja jakby już byłem w 11 klasie w Ukrainie, czyli to już jakby była klasa maturalna w Ukrainie. Ale no i jakoś tak po prostu nie było miejsca tu jeszcze w szkole, bo nie było miejsca w bursie i ja nie wiedziałem, czy przyjadę. No a później jakoś tak pan dyrektor tu zadzwonił i powiedział, że ja mogę przyjechać i już tak w połowie września, czyli już zaczęła się nauka i ja tak przyjechałem jakoś nagle, niespodziewanie.
No słuchajcie, właśnie, jesteście tutaj, mówicie bardzo dobrze po polsku, a jak wspominacie w ogóle wasze początki tutaj, bo jesteście tutaj chyba od 3 lat z tego, co mówicie, tak? Jakie wasze były w ogóle początki z tą rzeczywistością, no co by nie było, trochę w obcym kraju, trochę z innym językiem, jak te początki właśnie wspominacie? No.
No fajnie, bo ja trochę uczyłam się polskiego, no bo ja wiedziałam, że będę jechać do Polski, to żebym mógł trochę rozmawiać. I kiedy chyba miałam jeszcze albo 11, albo 13 lat, to my tak często jeździliśmy z rodzicami do Polski i tam było, że prawie miesiąc byłam i był taki moment, że musiałam rozmawiać, że no moja mama nie mówiła dobrze i mówiła tak zawsze do mnie, no pójdź, no pójdź, tam coś zapytaj, albo jeszcze coś, no albo jeszcze coś, no i no, potrzebno było mówić. No i tak trochę już miałam ten takie doświadczenie, można powiedzieć, że z językiem. Także było w porządku. <laughs>
Maksym, u ciebie?
U mnie, ja pamiętam, kiedy ja przyjechałem, no jakby po dworcu autobusowym usiadłem na autobus jakiś i jechałem do Bursy, bo ja przyjechałem z kolegą, który już tu wcześniej uczył się i to pierwsze właśnie co ja pomyślałem, o, jakie tu fajne autobusy. No a propos języka polskiego, no to ja też tam uczyłem się trochę go, ale no tak za mało, bo generalnie tylko latem uczyłem się przed tym, jak miałem tu przyjechać. I kiedy przyjechałem, to bardzo dużo pomagali wychowawcy, bo one są Polakami, tu takie dwie kobiety i one bardzo dużo.
No i właśnie słuchajcie, z perspektywy młodych ludzi, bo przed wami powiedzmy matura, studia, tak? Jakie waszym zdaniem są między nami a Ukraińcami takie podstawowe różnice, a jakie podobieństwa? Czy my się w ogóle różnimy albo czy w ogóle jesteśmy podobni? Możecie coś na ten temat powiedzieć z waszych obserwacji?
Tak, jest różnica. Ja zauważyłem, bo jakby w Polsce wszyscy żyją bardziej według zasad. Na przykład, jeżeli, nie wiem, pan ochroniarz, dla niego powiedziano, że nikogo w nocy nie wypuszczać, no to on nikogo nie wypuści. A u nas w Ukrainie, jeżeli na przykład, no ja jestem na przykład w busie i mam pana ochroniarza takiego też, no poproszę go, no proszę bardzo, no trzeba tam do sklepu, no on powie, no dawaj, ale tak szybko, szybko, no i jakby takie, no różnice, ale to widoczne takie.
Okej. A ty, Yelizaveta, coś w tym temacie chciałabyś powiedzieć?
No, jak mówi mój ojciec, że tak z obserwacji, to chyba wygląda tak, że Polacy są bardziej taki ludźmi, no, czują się bardziej wesoli, nie wiem, no, że jakoś, nie wiem, że życie jakieś takie jest, że oni nie chodzą takie, że smutne albo jeszcze coś tam, życie jest złe, tam, albo starają się tam coś tak, że wszystko jest super tam, no nie wiem, tak wygląda, że z obserwacji.
Mhm.
No, także trochę różnią się.
W takim podejściu po prostu, tak?
Tak.
Codziennym. Słuchajcie, wiadomo, że sytuacja w waszym kraju jest dość trudna obecnie, nie wchodząc w szczegóły. No i młodzi ludzie, wasi rówieśnicy na pewno zaczęli szukać jakiejś alternatywy na życie, no bo po prostu tak życie to wymusiło. Powiedzcie, jeśli mielibyście powiedzieć, to dlaczego warto przynajmniej tę najbliższą przyszłość, dopóki sytuacja się nie uspokoi, dlaczego mieliby wasi rówieśnicy na przykład wybrać Polskę spośród innych krajów? Czy to byłby w ogóle dobry wybór i dlaczego byście zachęcali, żeby właśnie przyjechali tutaj?
No to jakby jeżeli wybierać, no, kiedy, gdzie pojechać, no to jakby Polska jest bardzo jakby pod tym względem jest bardzo dobra, ponieważ tu już są bardzo dużo Ukraińców i na przykład ja mogę iść po Warszawie i nie wiem, z 40% wszystkich ludzi będzie rozmawiało w języku ukraińskim, na przykład w parkach jakichś, czy tak, w jakichś miejscach publicznych. I też chodzi o to, że bardzo dużo wolontariuszy i ludzi, którzy mogą pomagać, na przykład na każdym dworcu autobusowym czy kolejowym, tam są punkty pomocy i jakby dużo łatwiej jakby dostosować się do życia w takich warunkach, bo na przykład we Francji, no to tam wszyscy po francusku będą rozmawiali i ty nic nie zrozumiesz, a tu nawet język polski sam Ukraińcy bardzo dużo, no jakby
Nie wszystko, ale coś takiego.
tak, rozumieją język polski. Jakby nie potrafią rozmawiać, ale rozumieją i no to bardzo, no, łatwiej po prostu tak dostosować.
Ja też chciała to powiedzieć, że nawet z tym, no, nawet z językiem, że jest łatwiej niż tam w Niemcach albo we Francji, tak, że no, Polak zrozumie coś tam, Ukrainiec coś tam, no i tam jakoś dogadają się między sobą i że w ogóle Polska bardzo dużo pomaga, że pod tym względem.
Słuchajcie, a zapytam was jeszcze o taką jedną rzecz, ponieważ wchodzimy w taki szczególny okres świąteczno-noworoczny. Powiedzcie, czy ten taki okres właśnie w Polsce, a na Ukrainie bardzo się od siebie różni, czy może jest podobny? Jak z waszych obserwacji ten taki szczególny czas wynika?
No, jak ja to widzę, że jest podobne trochę, bo na przykład Boże Narodzenie, tak? Że tylko jest taka różnica, no było wcześniej, bo już tego roku, że w Ukrainie mamy, że też 25, tam 24, 25, wcześniej było, że 6 i 7, ale te wszystkie tradycje to są tak podobne między sobą, że mamy tam 12 potraw, że tam mamy, że no, na przykład 24 jak w Polsce, cała rodzina zbiera się za stołem, no na przykład w Polsce dzielimy się opłatkiem, tak? No w Ukrainie jest trochę inne, ale że też tam mamy, nazywa się kucia, tam, że to pierwsze co jedzimy, tak, że 12 potraw, że musi być tam, no, na przykład my mamy, że bez mięsa, tak, bez tam mleka, masła, że to pierwsze tak ten. A już 25, tak, kiedy Boże Narodzenie, to śpiewamy kolendy, też cała rodzina się zbiera, no to jest podobne trochę. No, że... <laughs>
No, zgadzam się.
Super. A słuchajcie, no właśnie na ten szczególny okres, czego byście sobie życzyli? Jakie są wasze takie marzenia? Czego wam trzeba życzyć na dzisiaj?
No, oczywiście pokoju.
Nie wiem, pomyślności na życie, żeby czystą głowę, <laughs> nie wiem, czy można tak powiedzieć, że no.
Rozumiem, rozumiem. To są takie uniwersalne życzenia, które chyba chcielibyśmy, żeby się niezależnie od długości i szerokości geograficznej po prostu spełniały. Wiem, że szczególny rok pod względem edukacji również dla Was, dlatego życzę Wam również realizacji swoich planów, życzę Wam powodzenia i żebyście po prostu swoje życie realizowali według takich pomysłów, jakie są po prostu dla Was dobre. Serdecznie Wam dziękuję za rozmowę.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.